Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, <clears throat> chcę wam tylko powiedzieć taką rzecz jeszcze, bo zapomniałam o niej powiedzieć w tym wcześniejszym filmiku, bądź który dopiero będzie za chwilę, a jest taki dłuższy, więc to takie tutaj jakby tylko w skrócie pewnej rzeczy, że słuchajcie, nawet gdyby, jak to się mówi, jakby byśmy nawet znali tę datę, dzień i godzinę, ludzie i tak by nam nie uwierzyli. Więc czy znamy, czy nie znamy, i tak nam nie wierzą, że będzie pochwycenie. Więc innych wkurza to, że powiedzmy mówimy o datach, ludzie tam mówią po prostu o jakichś tam datach, a innych wkurza to, że w ogóle mówimy o pochwyceniu, więc nawet nie ma co mówić o jakichś datach czy cokolwiek po prostu, bo i tak ludzie nam nie uwierzą. Więc czy mówimy i tak w tą stronę, czy w tą, to oni po prostu i tak będą żyć tak, jak żyli. Bo wiele razy tak jest, jak mówimy przyjdź do Boga, bo po prostu, bo wiesz, bo możesz już być twój nawet koniec dzisiaj, może coś się wydarzyć, nie wiem, umrzesz, to ludzie i tak mają to gdzieś. Oni tylko wtedy mówią co? Kiedy będę stary, to będę wtedy z Bogiem. Wtedy się dopiero będę modlił, różańce, nie różańce, a to w ogóle nie ma nic związku w ogóle z tym. Także powiem wam, <clears throat> wiem teraz, dlaczego po prostu Bóg postawił mnie w tym momencie, że mam mówić o pochwyceniu. Ponieważ mało ludzi to wierzy, coraz bardziej ludzi zaczyna coraz bardziej wątpić nawet w ogóle w to, że w ogóle będzie, bo czekają, bo czekają, bo czekają, więc się wcale nie dziwię też z jednej strony, ale mimo wszystko dostałam też takie wczoraj takie słowo, wierzę, że to są od Boga, że po prostu Jezus będzie z nami do końca. Jezus będzie z nami do końca. Więc mamy po prostu być, słuchajcie, z Nim. On jest z nami, więc tym bardziej mamy też być z Nim. Także to tylko Wam chciałam dopowiedzieć jeszcze, by was tutaj Was zachęcić, że Bóg po prostu jest, działa i że no po prostu idziemy do nieba, idziemy. Ja na to czekam, słuchajcie, tu wypatruję niebo. Nawet mój mąż ostatnio, jak szliśmy sobie na spacer, pokazał mi niebo i taka była taka dziura centralnie, taka luka była. Powiem Wam, mówię, idę, ale sam doskonale wie, że o tym mówię. Czasami go to też może, no wiecie, jakoś takie tam ma tam swoje różne na ten temat zdanie, ale sam o tym wie, jak to ja biorę, że cokolwiek mi nie pokaże, to zawsze będę brała na pochwycenie, dlatego, że tak bardzo tego oczekuję. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Także pamiętajcie, i tak nie będą, i tak choćbyśmy powiedzieli im nawet termin, i tak nam nie uwierzą. Czy będzie bez terminu, czy będzie z terminem jakikolwiek, to tak nam i tak nie uwierzą. Także co możemy zrobić? Nic. Żyć dalej i dziękować Bogu za wszystko. Także do usłyszenia. Bye, z Bogiem!